Zakażenia intymne szybko rozprzestrzeniają się w naszym organizmie, prowadząc do chorób wenerycznych. Dużym problemem jest brak specyficznych objawów dla poszczególnych chorób występujących krótko po zakażeniu. Większość infekcji intymnych może objawiać się podobnie, dlatego po zauważeniu symptomów należy jak najszybciej przebadać się pod kątem infekcji intymnej. U kobiet objawy, które powinny zaniepokoić, mogą mieć postać krwawienia międzymiesiączkowego lub po stosunku, bólu podczas stosunku, nieregularnych miesiączek, bólu w podbrzuszu, upławów, świądu, podrażnienia czy zaczerwienienia miejsc intymnych, częstszego bolesnego oddawania moczu. Do najczęstszych objawów u mężczyzn zalicza się bolesne oddawanie moczu, zaczerwienienie penisa, wydzieliny z penisa, ból jąder, zapalenie cewki moczowej lub gruczołu krokowego. Wiele zakażeń intymnych przebiega bezobjawowo lub ma skąpe objawy, dlatego często pozostają niezauważone, niezdiagnozowane i nieleczone. Konsekwencją tego jest ich nieświadome rozprzestrzenianie.